Czy coming out jest niezbędny do życia ze sobą w zgodzie? Okej, takie trochę filozoficzne pytanie. No, myślę, że to zależy. Myślę, że to zależy, bo tak naprawdę tylko ty, osoba, która <laughs> zadałaś to pytanie, jesteś w stanie sobie odpowiedzieć na nie. Czym dla ciebie jest w ogóle ten coming out, tak? Czyli to, czy inni ludzie wiedzą, jakiej jesteś orientacji, bądź jaką masz tożsamość, bądź być może jeszcze czegoś innego dotyczy tutaj ten coming out, ale no podejrzewam, że albo orientacji, albo tożsamości. No to na ile możesz być sobą wśród innych ludzi, jeśli oni o tym nie wiedzą? Czy to jest tak, że oni o tym nie wiedzą, bo się nie zgadaliście, bo nie było tematu, bo nie wiem, bo nie rozmawiacie na takie rzeczy, bo na przykład pracujecie razem i rozmawiacie tylko i wyłącznie o pracy, o zadaniach, albo no nie wiem, uczycie się i tak samo wymieniacie się tylko informacjami na temat pytań do egzaminu i notatek, no to być może nie masz potrzeby takiej, żeby w ogóle opowiadać tym ludziom coś o sobie i być może oni nie tylko nie wiedzą o twojej orientacji czy tożsamości, ale nie wiedzą mnóstwa rzeczy o tobie i to nie wpływa na to, jak ty się z nimi czujesz. To nie wpływa na to, że musisz nakładać jakąś maskę i że musisz funkcjonować jako ktoś inny. I tutaj ja zawsze zachęcam do tego, żeby sobie to spisać, tak mieć później czarno na białym. I też jak przelewamy nasze myśli na papier, to łatwiej się do nich zdystansować i można z takiej, no właśnie, z perspektywy obserwatora trochę na to popatrzeć, żeby wypisać sobie zyski i straty i tutaj z podziałem zyski krótkoterminowe i długoterminowe i tak samo straty, koszty krótkoterminowe i długoterminowe. No i właśnie czasami jest tak, że mówimy sobie, a dobra, nie potrzebuję, nie wiem, nie potrzebuję im mówić, że mam dziewczynę, zakładając, że no, jestem lesbijką, jestem też dziewczyną. Nie potrzebuję im o tym mówić, to jest moja sprawa, bo nikogo to nie powinno obchodzić. No i jasne, ja się w pełni z tym zgadzam, to jest sprawa każdego z nas, kogo kochamy, kim jesteśmy i z kim jesteśmy. Tylko warto właśnie sobie sprawdzić, czy rzeczywiście ja nie mówię tego, bo po prostu nie mam ochoty się dzielić takimi informacjami z jakąś grupą ludzi, Czy może jednak nie robię tego, bo się boję? Bo boję się na przykład odrzucenia, nie wiem, boję się jakiejś dyskryminacji, boję się straty jakiejś pozycji może. I to niemówienie, to tworzenie właśnie, no właśnie, jeśli tutaj wchodzi w grę jakieś tworzenie alternatywnej swojej osobowości, alternatywnego życia, no to być może to udawanie kogoś, kim się nie jest tak naprawdę, kosztuje mnie więcej niż ten potencjalny dyskomfort wynikający z tego, że powiem tym ludziom, z kim jestem w związku albo jaką mam tożsamość. Mam nadzieję, że odpowiedziałam na to pytanie.